Dzień dobry. W poprzednim odcinku Czas na plastykę poznaliśmy, co to jest druk wypukły i wykonaliśmy prosty stempel z ziemniaka. Jest bardzo wiele sposobów na wykonanie pieczątki, stempla czy matrycy domowym sposobem, nawet bez specjalistycznych dłutek i nożyków. Styropian jest materiałem łatwo dostępnym w postaci opakowań tacek. Takim jednorazowym tackom możemy dać drugie życie, robiąc z nich matrycę do druku wypukłego. Jest to miękki materiał, wystarczy użyć ołówka, by powstały wystarczająco głębokie linie. Części wypukłe malujemy farbą i odbijamy na papierze. Jest to bardzo łatwa do wykonania matryca i może być trwała, jeśli będziemy ją ostrożnie przechowywać. Drugim materiałem, z którego możemy wykonać na przykład stempel bez użycia nożyków, dłutek, jest dowolna masa plastyczna, jak plastelina czy modelina. Z plasteliną jest ten problem, że z każdym użyciem będzie się odkształcać, więc jeśli napracujecie się przy swoim wzorze, lepiej wybrać masę, którą można utwardzić, na przykład modelinę. Oglądamy odbitkę wykonaną stemplami z modeliny, w której wzór wykonałam patyczkiem i plastikowym nożykiem. Wiecie, jak z plasteliny i modeliny łatwo formułuje się drobne elementy i łączy ze sobą, więc spróbujmy też w ten sposób zrobić stempel. Jeśli chcemy odbitkę wielokolorową, można jeden stempel pomalować różnymi kolorami lub do każdego koloru zrobić osobny stempel. Żeby urozmaicić odbitkę, można jeszcze skorzystać ze stempli z gotowych przedmiotów, jak na przykład patyczki do uszu. Dziękuję za uwagę i życzę miłej pracy.